Najnowsza wersja języka Java, czyli Java 20, zadebiutuje już 21 marca. Wprowadza ona kilka nowych funkcji i usprawnień. Niestety większość z nich jest obecnie dostępna tylko w wersji preview, co nie zmienia faktu, że są to naprawdę interesujące rozwiązania. Jedną z najciekawszych funkcji, którą dzisiaj omówię, jest dopasowanie wzorców dla rekordów. W Javie dopasowanie wzorca zostało wprowadzone jako nowa funkcjonalność w celu uproszczenia i usprawnienia kodowania. Dzięki niej programiści mogą w łatwy sposób przypisywać wartości do zmiennych i dokonywać operacji na nich w sposób bardziej czytelny i zwięzły. W przypadku rekordów, które zostały wprowadzone wraz z Javą 14, dopasowanie wzorca pozwala na jeszcze prostsze i czytelniejsze operowanie na rekordach. Dzięki użyciu dopasowania wzorca, kod jest bardziej czytelny i zwięzły, a programista nie musi stosować dodatkowych warunków czy rzutować obiektów. Na przykład, wcześniej, przed wprowadzeniem dopasowania wzorców, sprawdzanie typu wyglądało w ten sposób. Z kolei po wprowadzeniu wzorców, to samo możemy zapisać tak. Ciekawym przykładem będzie taki zapis. Tutaj najpierw sprawdzamy, czy obiekt nie jest instancją typu point i jeśli nie, wówczas zwracamy false. W przeciwnym wypadku rzutujemy na konkretny typ, czyli point i dopiero wtedy porównujemy pole x. Użycie dopasowania wzorców znacząco uprości ten zabieg. Przejdźmy teraz do omówienia dopasowania wzorców w kontekście rekordów w Javie 20. Obecnie możemy stworzyć rekord na przykład o nazwie point z polami x, y. I jeśli przygotujemy metodę operującą na obiekcie pewnej klasy, to wyciągnięcie wartości pól x, y wymaga napisania takiego kodu. Od Java 19 można nawet napisać tak. Point z polami x, y jest tutaj wzorcem dopasowania dla rekordu. Przenosi on deklaracje zmiennych lokalnych x i y do samego wzorca i inicjalizuje te zmienne poprzez wywołanie metod dostępowych, gdy wartość jest dopasowana do wzorca. Jednak prawdziwa moc dopasowania wzorców polega na tym, że rozwiązanie to elegancko skaluje się, aby dopasować bardziej skomplikowane relacje obiektów. Na przykład, rozważ następujące deklaracje. Mamy tu rekord o nazwie point, następnie enuma o nazwie color oraz rekord colored point składający się z rekordu point i enuma color. Dodatkowo dwie różne instancje colored point tworzą rekord rectangle. Rekord ten jest tu opisany polami wyrażającymi kolor lewego górnego narożnika i kolor dolnego prawego narożnika. Jako że wzorce rekordów obsługują zagnieżdżanie, pozwala to na dalsze dopasowanie elementu rekordu do zagnieżdżonego wzorca i jego dekompozycję. Możemy zagnieździć inny wzorzec wewnątrz wzorca rekordu i zdekomponować zarówno zewnętrzny, jak i wewnętrzny rekord na raz. Dzięki temu, aby drukować kolory lewego górnego narożnika prostokątów, wystarczy stworzyć taką oto konstrukcję.
Jak widać, dopasowanie wzorców naprawdę robi robotę. Czekamy z niecierpliwością na ten moment, kiedy to rozwiązanie będzie w pełni gotowe dla rekordów i wyrażeń Switch, co pewnie wydarzy się już na jesieni, gdy zadebiutuje Java 21. Na dziś to wszystko. Jeśli chcesz zobaczyć więcej podobnych treści, zasygnalizuj nam swoje zainteresowanie, po prostu daj łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał z dzwoneczkiem. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowości i będziesz na bieżąco z najnowszymi filmami. Cześć i do następnego!